Mhm. Nie. W którą stronę ten mak powinien być? Delikatnie. O, świetnie. No tutaj nawet jest istotne to, w którą stronę, nie? Bardzo dobrze. I co mamy dalej? Co trzeba dalej zrobić? Bing ma dziś ochotę na lody, ale gdzie jest Julia i jej pojazd z lodami? Melodyjkę już, już słychać z oddali. Wskaże właściwą drogę, którą powinni, powinien wybrać Bing, żeby znaleźć Julię. No, ty ekspresowo. Bardzo dobrze. Mhm. Świetnie. No, to jest do kotka droga. A druga do wiewiórki. <clears throat> Charlie bardzo lubi czerwony kolor. Znajdź na tej stronie wszystkie czerwone rzeczy i zakreśl je, używając czerwonej kredki. Czerwone rzeczy. Czerwone autko. Mhm. Tak jest, zakreślić. Świetnie, bardzo dobrze. Charlie dostał wszystko, co czerwone. A tutaj musisz znaleźć koronę i diadem. Bo Sula bardzo lubi diadem i koronę. Poszukaj w naklejkach. Jak widzicie, są to bardzo fajne, przyjemne zadania. Świetnie się z nimi pracuje. Dziecko ma bardzo urozmaiconą pracę, bo z jednej strony sięga po kredkę, z drugiej strony trochę ma do pracy, z, pracy z naklejkami, no i też pojawi się kolorowanka oraz rysowanie. Polecam.